A to jestem w Warszawie, centrum Warszawy. Tutaj za mną jest Pałac Kultury, to jest centrum Warszawy. No, pochodzę właśnie z Bogatyni, z województwa dolnośląskiego. No i podziwiam, dzisiaj jest cały dzień zwiedzania 3 maja, dzisiaj mamy wtorek roku 2022. I właśnie przyjechałem zwiedzać Warszawę. Później będą pokazy wodne z fontanna. I tak super, pięknie, no, elegancja. No i za chwilę zjem śniadanko i później dalej będę zwiedzał część tej Warszawy. To byłoby na tyle. No, tu ja, Grzegorz Szymfeld, pozdrawiam prosto z Warszawy. No, moją kochaną Bogatynię, no, moją miejscowość Bogatynię, sąsiadów Bogatyni, no przede wszystkim innych rodzin. No i całą moją kochaną polską ojczyznę i stolicę Warszawę i całą moją kochaną Polskę. No. No i również pozdrawiam całą Ukrainę i sława chwała Ukrainie. No. I jedność i pokój. No. Dla Ukrainy, no, dla tego, no, dla Ukrainy, żeby na Ukrainie nastała pokój, jedność po prostu, no, żeby w końcu nadeszedł kres tej agresji i tej wojny rosyjskiej. No. Niech będzie pokój, miłość i pojednanie i solidarność. To byłoby na tyle. O. Tak.